Nie da się spytać chorego płodu, czy chce się urodzić, prawda? Jedyne, skąd możemy czerpać wiedzę o tym, czy ludzie, którzy kiedyś byli chorymi płodami, chcieli się urodzić i chcieli żyć, jedynym źródłem jest zapytać tych ludzi, którzy przeszli to sito, urodzili się, pozwolono im na to, żeby rozwijali się i żyli. Być może cierpieli, ale żyli. No i świadectwa tych osób są jednoznaczne. Dziękują za życie. Dziękują za życie, w którym trochę cierpią albo dużo cierpią, ale żyją tak, jak mogą najsilniej, jak mogą najbogaciej. Pani doktor, specjalistka od chorób rzadkich, która udzieliła wywiadu Pulsowi Biznesu, powiedziała, zacytowała jedną z osób, z którymi widziała się na pewnym sympozjum. I ta chora osoba, obarczona chorobą genetyczną, powiedziała tak. Jak dobrze, że kiedy moja mama była ze mną w ciąży, nie było takiej diagnostyki prenatalnej, bo bym się nie urodziła. Tę osobę zabito by przed narodzeniem. Czy tego chcemy dla ludzi obarczonych chorobami?